A pan?
Ja byłem zwolniony.
Braun prezentuje najmocniejszy generator pary z innowacyjną technologią Power Steam i pierwszym na świecie żelazkiem z certyfikatem ergonomii. Nowy CareStyle 7 Pro. Kup i odbierz do 200 zł zwrotu. Tylko od Braun.
There must be lights burning brighter somewhere. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why, oh why.
Teraz kupując Twój wymarzony smartfon Galaxy na Samsung.pl możesz zaoszczędzić nawet 800 zł i odebrać Galaxy Watch 4 za złotówkę. Sprawdź świąteczne oferty również u partnerów Samsung.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie. Otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 300 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
W salonach Agata 30 rat 0% ze spłatą dopiero od wiosny. Albo tysiące produktów aż do 20% taniej.
Też dobrze.
Tak, bo na przykład system szaf modułowych Adbox pod wymiar pomieszczenia z bezpłatną 10-letnią gwarancją też kupisz do 20% taniej.
A co byście chciały dostać od Mikołaja?
To co ona!
Prezenty ze świątecznej listy życzeń? Na Allegro mają. Wybieraj spośród tysięcy zabawek w supercenach. Allegro, nasz najkorzystniejszy sklep.
DeLonghi Perfetto. Od ziarenka do filiżanki.
Czasy się zmieniają. I to szybko. Żeby nie przeoczyć czegoś ważnego, warto czasem zmienić perspektywę. Zwłaszcza teraz, w święta. Zamiast sięgać myślami tam, gdzie twoja firma kiedyś będzie, warto zatrzymać się, by zobaczyć ludzi, którzy tę firmę tworzą. A przyszłość? W tej odległej i w tej najbliższej, każdemu przyda się rozsądna dawka optymizmu oraz drugie urządzenie w prezencie. Orange dla firm. Dobrego jutra.
Orange.
Prawie wszystkie buty, które zobaczysz w programie, możesz kupić na eobuwie.pl. Sprawdź.
Przygotuj się na święta z Lidlem, bo są okazje, które nie muszą czekać. A z tak niskimi lidlowymi cenami przygotujesz święta piękne jak zawsze. Masło Sełka Pilos, drugi produkt 40% taniej przy zakupach za minimum 49 zł. Kurczak biesiadny 33% taniej, 9,99 za kilogram. A orzechy Alesto XXL do 33% taniej. Lidl. Święta piękne jak zawsze.
Z KFC radosne chwile z bliskimi smakują najlepiej. Podziel się z nimi złocistym kurczakiem w chrupiącej panierce i ciesz się czasem z najbliższymi przy wspólnym stole. Spotkajmy się razem przy kubełku KFC.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie. Nieważne jak świętujesz, ważne, że z rodziną i bliskimi, których tak kochasz. A twoje ulubione danie już na ciebie czeka. Spraw, by było naprawdę wyjątkowe. Wspólne święta smakują najlepiej. Od poniedziałku do środy tuszka kurczaka z lady 7,99 za kilogram. A pomarańcze 2 kg tylko 7,59. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki, tworzące symfonię.
Z włoską pasją.
Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Lub tylko. Lavazza wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wesołych świąt.
Oglądajcie mikołajkowy blok reklamowy i pomóżcie chorym dzieciom.
Bądźcie razem z nami.
Uwaga!
To już dziś, 18:45.
Tylko w Polsacie.
Każda zgrana ekipa po takim czasie ma swoje kultowe powiedzenia. Na przykład idź na całość, idź na całość, idź na całość.
Jak to Ferdek mawiał, dla ludzi z moim wykształceniem nie ma pracy w tym kraju.
Dla mnie kultowy będzie zawsze tekst Kory z Must Be The Music.
Kocham, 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 kocham.
Te słowa zmieniły moje życie.
Gala 30-lecia telewizji Polsat.
Na żywo z Teatru Wielkiego. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Dzisiaj o 20:00.
Sponsorem programu jest właściciel marki Florina.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na zgagę i niestrawność Famotydyna Ranigast.
Na program zaprasza jego sponsor Biofarm. Producent leku Vigalex z witaminą D3.
Pójdziesz, zapukasz, powiesz, że jesteś kolegą Marcina.
Nazywam się Rafał Michalik. Chciałem zgłosić próbę oszustwa.
Policja wie o sprawie.
Chodź, proszę!
Nie, nie, nie! Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 10.
Moje dziecko!
Wysłałem.